Dobiegł końca remont przedszkola miejskiego numer trzy w Lubaniu. Z tej okazji przy lśniącym nowością budynku zebrali się wszyscy ci, którzy dołożyli do tego przedsięwzięcia przysłowiową cegiełkę. Mowa o samorządowcach, wykonawcach, sponsorach, pracownikach oświaty oraz przedstawicielach instytucji, bez wsparcia których ta inwestycja nie mogłaby zostać zrealizowana. Dyrektor przedszkola Jolanta Kazan przybliżyła gościom historię placówki.
Przed rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim funkcjonowało jako przedszkole Lubańskich Zakładów Przemysłu Bawełnianego. piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku przekształcono je w przedszkole miejskie numer trzy przy ulicy Engelsa dziesięć. Następnie zmieniła się lokalizacja placówki, którą przeniesiono do budynku dawnego żłobka przy ulicy Różanej jeden i tak pozostało do dnia dzisiejszego. Wszyscy wiemy, że okres przedszkolny to ważny czas dla rozwoju dziecka, dlatego tak bardzo cieszymy się, że po tak długim czasie oczekiwania możemy uczestniczyć w oficjalnym otwarciu po remoncie przedszkola.
W mini amfiteatrze, który został zbudowany na przedszkolnym placu zabaw, maluchy zaprezentowały zaproszonym gościom specjalnie na tę uroczystość przygotowany program artystyczny.
Goście, mili goście, zobaczycie, że dzieciaki potrafią dobrze bawić się. Trochę się boimy, trochę się wstydzimy, pomachajcie do nas, to się ośmielimy. Trochę się boimy, trochę się wstydzimy, pomachajcie do nas, to się ośmielimy. Może będą wiersze, jeśli radę dam. Wesołe piosenki śpiewam dzisiaj wam. Trochę się boimy, trochę się wstydzimy, pomachajcie do nas, to się ośmielimy. Trochę się boimy, trochę się wstydzimy, pomachajcie do nas, to się ośmielimy.
Przedszkolaki trójki wypuściły też w świat dziesiątki kolorowych baloników, co miało świadczyć o radości z faktu, że mogą uczyć się w pachnącej świeżością placówce. Remont przedszkola trwał blisko rok.
Ta inwestycja rozpoczęła się, tak jak już tutaj zostało powiedziane, w listopadzie ubiegłego roku. Sfinalizowana ostatecznie została pod koniec września tego roku, ale dzieci mogły już z obiektu korzystać od pierwszego września.
Modernizacja placówki została zrealizowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego, a wartość tego projektu wyniosła ponad milion siedemset czterdzieści tysięcy złotych.
Jest to inwestycja Ponad półtora milionowa. Dzięki wsparciu Unii Europejskiej mogliśmy te przedszkole zmodernizować i mam nadzieję, że przez długie lata będzie to placówka tutaj na terenie miasta wzorcowa, aczkolwiek nie ukrywam, że w przyszłym okresie wsparcia Unii Europejskiej myślimy już o kolejnych dwóch placówkach przedszkolnych, to jest o przedszkolu miejskim numer jeden i przedszkolu miejskim numer pięć, które też wymagają niezbędnych modernizacji. Bardzo w tym miejscu chciałbym podziękować przede wszystkim oczywiście kadrze pedagogicznej i pracownikom obsługi za wkład w rozwój tej placówki, za pomoc między innymi w wyprowadzaniu i wprowadzce do tego przedszkola. Podziękować należy również wszystkim pracownikom Urzędu Miasta, którzy zaangażowani byli w prowadzenie odpowiedniej dokumentacji i rozliczenie tego zadania. No i muszę też podziękować oczywiście Urzędowi Marszałkowskiemu za wsparcie nas finansowe. Bez tego wsparcia nie byłaby możliwa modernizacja i nie byłoby możliwe to, co dzisiaj jest tak piękne za nami.
Remont przedszkola objął wymianę instalacji elektrycznej, centralnego ogrzewania, kanalizacji, dachu, ocieplenie budynku, wymianę okien, wymianę drzwi, zabudowę części odkrytych tarasów oraz montaż paneli słonecznych. W celu zwiększenia bezpieczeństwa dzieci obiekt został również wyposażony w monitoring. Teraz placówka może pomieścić prawie dwustu wychowanków.
W zasadzie zmieniło się wszystko, łącznie z ociepleniem budynku, łącznie z remontem dachu, łącznie z, nowy, z nowymi oknami, z nowymi podłogami. Re, remont był, tak można by było powiedzieć, kompleksowy.
Zmianie uległo także otoczenie i przestrzenne zagospodarowanie terenu wokół obiektu. Oprócz wspomnianego już amfiteatru do występów plenerowych położono bezpieczną nawierzchnię na placu zabaw i zamontowano szereg urządzeń do zabawy. W ramach wyposażenia zakupiono również nowy sprzęt do przedszkolnej kuchni i szatni, a dzięki wsparciu i życzliwości sponsorów zostały również zakupione nowe meble do sal.